Ok, jak zrobić sobie punkt wymiany poezji? Dzisiaj zrobimy taki szybki warsztat, zajęcia praktyczno-techniczne. E, będziecie wiedzieć, jak to można szybko zrobić sobie też w domu. Potrzebujemy e, rameczka. Ja rameczki kupuję w Tigerze, ponieważ są złote i są w miarę niedrogie. Klamerki. Klamerki e, kupuję w sklepie papierniczym w Krakowie, mają też sprzedaż wysyłkową. No, również są bardzo ładne, unikatowe. E, wstążeczki, pasmanteria, trzeba po prostu poprosić. W miarę cienkie, takie brokatowe. Oczywiście możecie po swojemu też interpretować tą ideę. Wydruk, który wysyłałem P D F-em, który opisuje, gdzie można znaleźć punkt wymiany poezji. Z narzędzi na pewno przydadzą się nożyczki, może przydać się taki nóż do papieru. Ja używam kleju na gorąco, może to być jakiś też, też taki klej do papieru, czy wodoodporny, raczej wodoodporny, tak? Ok, rameczkę sobie rozbieramy na części i przede wszystkim mamy tutaj elementy, których już nie będziemy potrzebować, czyli taka podstawa, oparcie, które sobie po prostu o, jednym ruchem odczepiamy. Czuję się teraz jak Adam Słodowy. Nie będziemy potrzebować też tego, tej zawieszki. Ok, dobra, pozbyliśmy się. Mam, zostaje jedna zawieszka. Tak. Bierzemy teraz szybkę. Przykładamy, pasujemy do naszej grafiki. Ważne, żeby na dole troszkę miejsca zostawić, żeby te informacje były po prostu jak najbardziej widoczne. No, gdybym miał w tej chwili nóż do papieru, to pewnie użyłbym noża. Akurat nie mam, więc użyję nożyczek. Ok, widzę, że jest całkiem nieźle, mogło być gorzej. Co ważne, żeby ta zawieszka była na dole, nie? Czyli Ok, teraz mamy wyrównane. Zamykamy sobie tutaj wszystkie te zaciski. Klej. Klejem smarujemy dookoła, żeby nam potem nie wsiąkała tutaj gdzieś woda, żeby ta rameczka po prostu dłużej nam przetrwała. Okay. Teraz bierzemy trzy wstążeczki, które mieliśmy wycięte. One mogą być trochę dłuższe. Zawsze można przyciąć, łatwiej przyciąć niż potem kombinować i robić od nowa. Okay. Przekładamy na ten klej, jeszcze sobie go je tutaj kleimy. Dobra. Można jeszcze sobie tym klejem tutaj troszkę przejechać, żeby je... To jest o tyle ważne, że gdyby ktoś próbował tam pociągnąć za tą wstążeczkę, bo mu się spodobała klamerka, czy jest po prostu dziwny, to minimum oporu mu to jakiegoś sprawi. Ok. Teraz montujemy. Już mamy przyczepione wszystkie sześć. Pokażę, jak to teraz wygląda. Proszę.